Ostatnie głosowania nad, nad, nad lex T V N z-, tutaj spowodowały, że Paweł Kukiz w końcu wyraził swoje zdanie i powiedział, dlaczego tak, a nie inaczej głosował. Tutaj zobaczymy teraz, jak wypowiada się opozycja parlamentarna do Pawła Kukiza.
Lata spędzone na estradzie przyzwyczaiły go raczej do aplauzu. Ale na scenie politycznej Paweł Kukiz musi się liczyć i z takimi reakcjami. Tak opozycja przyjęła informację, że jego posłowie pomylili się w głosowaniu i umożliwili PiSowi reasumpcję.
Z antysystemowca zrobił się podnóżkiem Jarosława Kaczyńskiego.
Powinniśmy mu wszyscy jako posłowie napluć w twarz za to, co zrobił.
Paweł Kukiz w wywiadzie dla P A P mówi:
Hejt, który się na mnie wylał, jest wynikiem ustroju, który polaryzuje Polaków.
Tyle mogę odpowiedzieć.
Odpowiedzieć na pytania mógł już w naszym programie Graffiti, ale w nocy zmienił zdanie i do studia wysłał sejmowego kolegę. Jarosław Sachajko mówi, że jest oburzony głosami opozycji.
Proszę zauważyć, jaką agresję wprowadzają politycy i później się wymaga od społeczeństwa, żeby było stonowane.
Sześć lat temu Paweł Kukiz wchodził do polityki jako antysystemowiec, deklarujący wierność wyłącznie wyborcom,
Nigdy was nie zdradzę.
który w piosenkach nie miał dla polityków litości.
Jak ja was kur... nienawidzę! I jak ja wami kur... gardzę!
Choć wchodził w sojusze i z narodowcami, i z ludowcami, a później, mimo wielu deklaracji niechęci,
Mam w nosie program Prawa i Sprawiedliwości. Jak ja mam PiSowi zaufać? To jest nic innego jak partia bolszewicka.
zawarł pakt z PiSem, wsparcie w kluczowych głosowaniach w zamian za uchwalenie ważnych dla Kukiza ustaw, między innymi antykorupcyjnej. Mówi, że zawsze był za repolonizacją mediów, ale zdaniem opozycji wczoraj doszło do nowych ustaleń.
Widać, że cenę postawili i została ta cena zapłacona.
Co ma mówić opozycja? No opozycja mówi to, co, co, co jest najprostsze, to znaczy, że kogoś przekupiliśmy. Z Pawłem Kukizem i jego posłami byliśmy umówieni wcześniej.
Kto wiarę naszą sprzedał?
Część kolegów z estrady o znajomości z muzykiem mówi już w czasie przeszłym.
Mój kolega, były mój kolega.
Jan Borysewicz na facebookowym profilu wymazał ze wspólnego logo nazwisko Kukiza, którego nie nazywa już antysystemowcem.
Tu się nagle okazuje, że to, co Paweł robił przez wiele lat, było wielkim jednym oszustwem.
Ale zdaniem politycznych przyjaciół to wciąż ten sam Kukiz.
Paweł Kukiz od samego początku on o tym mówi, że nie przyszedł tutaj dla pieniędzy, tylko po to, żeby naprawić Polskę.
Teraz okaże się, czy częściej będzie się kłaniał słuchając inwektyw, czy braw. Piotr Michalak, Wydarzenia.
Zobaczymy teraz, jak partia rządząca odniesie się do, te, do tych propozycji, które tutaj omówił, zostały omówione z Pawłem Kukizem, kiedy, czy one wejdą, czy nie wejdą w życie. Jeżeli wejdą, jeżeli będą sędziowie pokoju, czy inne rzeczy, no mogą być to rzeczy dobre, mogą przyspieszyć tutaj działanie sądów. Zobaczymy wszystko, jak to się okaże już w najbliższym czasie, czy partia rządząca wywiąże się z tego, co obiecała Pawłowi Kukizowi, no i on sam tutaj to zapowiada. Zobaczymy, co się będzie działo.